Innym taki, wiecie. Nie wyzywajcie nikogo czy coś.
<laughs> Jan Paweł Tył.
<laughs> Kremówka. <laughs>
Kremówko. Ale...
Let's go.
Jak nikt nie wbije w ciągu 10 minut, to kończę live, stary, bo to będzie przykre. Jo, jo, nie, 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 nie.
GTA jpak.
No i widzisz, <laughs> no to już ktoś wbił, moi do.
<laughs> No to nie pokazuje w ogóle, jak ktoś wbija, bez sensu. Czy pokazuje? Nie, nie pokazuje.
Suldik, jesteś gotowy.
Ej, jak ci napisałem to widzisz czarne tło, czy moje prof?
A ty wbiłeś pryk?
No.
No, okej.
Napisałem ci siema cyc.
No to teraz dopiero przyszło. Dwie osoby są. Witam wszystkich.
A ty widzisz moje tego? Moje zdjęcie, czy widzisz nic?
Czekaj, komentarze. No widzę swoje zdjęcie.
Takie, że, ale że moje, tak?
No tak.
No to to się napisałem.
Twoje nudesy. Czy to nie o ten program ci chodzi?
No. Ale to akurat twoje.
Nie możesz mówić tego słowa.
Ale to twoje ci powiesz?
Kuflowe mocne, lol.
No weź do łapy kalkulator.
Co wy tam robicie, panowie? Ja tak trochę nie dojechałem jeszcze. Tak mi trochę smutno.
Ja?
No.
Niszczymy wszystkich.
Wsadzam ci łeb w inkubator.
Wsadzasz mi łeb w inkubator? Dobra. Dobra, ja jadę dopiero.
Masz śmiech jak traktor.
<laughs> A, bo tu się strzelacie, dobra. Trzeba było tak od razu, tak?
Nie no, co ty gościu.
Co? Strzelanina?
Patrzcie na to, teraz ja to robię.
Ja się nie strzelam.
School shooting.
Nie mam.
A to jest w środku, tak? Kurde, to ja muszę wysiąść.
Cool trooper.
School.
Dobra, to ja będę ufoludem, patrzcie na to. Jestem UFO porno.
Dobra, ziomeczki, wycofujemy się.
Pierdolić manianę. Jak ja mam stąd wyjść?
Wsiadam na kurumę.
A.
A ty kuruma na dole, byku, tak skoczysz i się zabijesz.
Ej, tu kibel jest.
Ja nie zajmuję.
<laughs> Ale maskę sol.
Ale ty takiego fikołka odwaliłeś, gościu.
<laughs>
Chyba kibel tak trochę nie ogarnia mnie, ale okej.
Nie, spokojnie, szwagier, każdemu się znajdzie.
Nie, tylko 35 tysięcy dostaniesz. Nic nie rób.
Cześć.
Cześć, szwagier.
To ja będę ich wysadzał jak coś. Tylko żeby was nie wysadzić przypadkiem, nie?
Dobra, to jedź. Będziesz naszym Tajanem.
Kurwa. <laughs>
To dobrze ci poszło.
To niezły talent.
Takiego
Ozzy,
Chłopaki.
taranami się robiłem.
zastanów się, czy on cię nie wysadzi przypadkiem na TikToku czy coś.
Chłopaki.
Dobra, wyświetlenia będą jak mnie wysadzi. Mogę się poświęcić.
Zrobię wszystko dla wyświetleń.
<laughs> No właśnie, kurwa. Gdzie wy jesteście? Uciekliście mi, kurwy. Strzelają do mnie.
Dobra, to mam się po ciebie wracać?
Nie, no nie, no nie, nie musi.
A jak będziemy youtuberami, zróbmy filmik, podrywamy znanej influencerki.
Dobra. I poderwiemy...
Będziemy wpisać na Instagramie do znanych koleżanek i będziemy wpisać do nich.
Kogo poderwiemy? Wersow. Tak.
Nie, to tak jak ten gościu teraz nagrywa, że pisze do tych, do raperów tam, 100 raperów i czeka na odpowiedź, to wy, nie wiem, napisze tam do Wersow i tak dalej, i tak dalej.
A to no widziałem. Werfu.
Napiszmy do Travisa Scotta.
Fajny event Fortnite polecam.
<laughs>
Moi poznałem cię przez Fortnite.
Jestem twoim fanem od kiedy byłem na twoim koncercie w Fortnite.
O nie, najgorzej.
Kupiłem twojego skina w Fortnite takiego nowego.
No bo są tylko dwie osoby i mi przykro. Jak za 3 minuty...
W ogóle mogę zobaczyć, kto jest?
No nie.
Ale ta jedna osoba to może być, nie wiem, bo to na pewno nie ja.
Bo boty są tego na Twitchu, a na YouTube nie ma botów.
A ty jesteś? Czy nie?
No ja jestem.
Czyli masz Sujdyka jednego i
I kogoś.
kogoś.
Tylko kogo? Oto jest pytanie. Ja chyba umieram właśnie, panowie.
Nieznajomy, pokaż się, napisz na czacie JD.
Dobra, jak za 2 minuty nie wbije trzecia osoba... O, już wyszła tamta osoba.
Daję ci łapkę w dół.
O. To kończę live'a.
No.